Dzisiaj będą jaja, ale to będzie petarda smaku, bo będą to jaja wędzone. Ale oczywiście wcześniej musimy przygotować jaja odpowiednio. Wystarczy je ugotować na twardo około 7 minut, a następnie obrać ze skorupek, bo wiemy, że skorupka nie przepuści nam dymu wędzarniczego. Teraz przygotowujemy wędzarnię. Wystarczą dwie garstki niewielkie zrębków. W naszym przypadku był to buk i olcha, ale oczywiście co kto lubi. Wlewamy paliwo żelowe do palników. Podpalamy. Ognia nie widać za bardzo, więc możemy sobie <laughs> sprawdzić ręką, tylko uważajcie się, nie popaszcie. Następnie kładziemy nasze jajka na ruszt. Te w sojowym sosie wyglądają rewelacyjnie już teraz. Marynata zielona, czerwona, tak naprawdę co kto lubi. Przykłady przepisów, które my tutaj wykorzystaliśmy, oczywiście znajdą się w komentarzach i opisach. Jajka możemy przekroić również na połówki, wtedy idealnie będziemy mieli również uwędzone żółtko jaja. A tu już po 15 minutach pięknie uwędzone nasze jajka. Teraz możemy przystąpić do przygotowania na przykład farszu, którymi nadziejemy nasze jaja. I tu właśnie nam się sprawdzą te rewelacyjnie uwędzone żółtka jaj, które zmieszamy z naszym farszem do jajek. Czy to nie wygląda super? Idealnie nadadzą się również do święconki. Życzę Wam smacznego i miłego eksperymentowania.